Kolagen natywny w wersji Gold. Jest to zupełna premiera, coś zupełnie nowego. Kolageny natywne pozwalają na to, żeby dodawać do nich składniki aktywne, to co wcześniej nie było możliwe, nawet retinol. Co dodaliśmy do kolagenu Gold, oprócz zapewne złota, jak sama nazwa wskazuje? I dlaczego złoto, Paulina?
No właśnie, to jest niesamowite, ponieważ ja byłam bardzo zaskoczona tym, że kolagen naturalny da się zemulgować z innymi substancjami. To naprawdę krok milowy, ponieważ teraz będziemy mogli pokazać Wam, dostarczyć Wam niesamowite specyfiki, niesamowite kosmetyki, które będą miały ogromne możliwości działania. Tak jak Ada powiedziała, pierwszy produkt wzbogacony innymi składnikami to kolagen Gold. Jak sama nazwa wskazuje, pierwsza taka substancja to złoto koloidalne. Złoto koloidalne jest bardzo wyjątkowe, ponieważ ono ma bardzo szerokie spektrum działania. Przede wszystkim ono wzmacnia nasze takie naturalne siły obronne skóry. Co to oznacza? Kiedy docierają do niej promienie UV, są one eliminowane dokładnie wraz ze złotem. Co więcej, poprawia giętkość, poprawia jędrność, poprawia stan nawilżenia, ma działanie również przeciwzapalne. Dlatego buzia, stosując taki produkt z nanozłotem, będzie rozjaśniona stopniowo z dnia na dzień, systematycznie. Ten produkt to nie tylko złoto koloidalne. To coś niesamowitego, ponieważ znowu zawiera on taką masę substancji aktywnych, że aż naprawdę nieprawdopodobne, jakie on będzie miał działanie. Druga substancja, o której Wam opowiem, to jest srebro koloidalne. To jest coś pewnie, z czym większość z Was się spotkała, ponieważ pewnie słyszeliśmy już o srebrze koloidalnym. Natomiast w tym kosmetyku ma ono działanie antybakteryjne, czyli przeciwdziała rozwijaniu się różnych bakterii, grzybów, wirusów. Wyobraźcie sobie, że to srebro koloidalne ma możliwość zniszczenia, dezaktywacji 650 różnych szczepów bakterii, podczas gdy antybiotyk tylko 10. Więc tutaj ta przewaga srebra nad zwykłym antybiotykiem jest powalająca i to tylko pokazuje, jak bezpieczne będą nasze skóry wraz ze srebrem. Co więcej, ma on bardzo malutką nanocząsteczkę, dzięki czemu będzie mógł świetnie penetrować nasze skóry i to tylko zwiększy możliwości jego działania.
W tym kosmetyku znajdziemy również chitozan. Chitozan jest wyjątkową substancją, która ma możliwości chelatowania, czyli wiązania i wyrzucania metali ciężkich chociażby. Co więcej, jest on bardzo ważną substancją przeciwzapalną, czyli znowu wszystkie skóry trądzikowe, wszystkie skóry problematyczne będą miały odpowiednią swoją ochronę. Kolejny składnik laktoferyna, czyli coś, co dostajemy od swoich mam w młodziwie, w siarze, czyli w tym pierwszym mleku. Laktoferyna ma niesamowite działanie przywracające taką homeostazę, równowagę. Dzięki niej nie namnażają się również bakterie, ale ona również odmładza, przywraca taką naturalną witalność. No i na koniec zostawiłam sobie coś niesamowitego, retinol, ponieważ zawsze tak się broniliśmy przed tym retinolem i wszyscy mieliśmy w głowach wbite, że retinolu absolutnie nie stosujemy po kolagenie, już brońcie Panie Boże, wraz z kolagenem, a tu niespodzianka, ponieważ ten niesamowity składnik, który ma bardzo szerokie zastosowanie, no oczywiście anti-age, czyli odmładzające naszą skórę, odmładzające komórki, ale również działanie zewnętrzne, czyli wygładzające skórę, świetnie rozjaśniające przebarwienia, doskonale działające na wszelkiego rodzaju trądziki. To jest właśnie coś, co wyjątkowo silnie działa na naszą skórę wielopoziomowo, ponieważ w wielu warstwach naskórka właśnie retinol będzie mógł spowodować, że będziemy mieć gładką, piękną, jędrną, zdrową skórę. Tak więc kolagen Gold to coś całkowicie wyjątkowego, całkowicie nowego. Ja mam ogromną przyjemność stosować go już od jakiegoś tygodnia. Jestem zachwycona i mam nadzieję, że Wy również będziecie równie zachwyceni.